Gdzie szukać tematów do podcastu? No jak to gdzie? Tematy leżą na ulicy. Trzeba je tylko dostrzec i się po nie schylić. A mówiąc poważnie, tematy są na wyciągnięcie ręki. Problem nasz jednak jest taki, że żyjemy w swojej bańce informacyjnej i to, co ciekawego mamy do powiedzenia światu, nam wydaje się po prostu nudne, nieatrakcyjne, oczywiste. Problem w tym, że najczęściej jest zgoła inaczej. Dla większości naszych odbiorców rzeczy, które mamy do powiedzenia, będą albo nowe, albo ciekawe, albo po prostu rzucą zupełnie nowe światło na zagadnienie, o którym my właśnie chcemy opowiedzieć. Na pytanie, gdzie szukać tematów, odpowiedź jest banalnie prosta. Poszukaj ich wśród swoich odbiorców. W jednym z pierwszych odcinków mojego cyklu mówiłem o określeniu swojej grupy docelowej, czyli grupy odbiorców, do których chcesz trafić ze swoimi treściami. To jest właśnie ten moment, w którym role się odwracają. Na ogół w podcaście to właśnie ta grupa słucha ciebie, ale na etapie planowania to ty musisz się wsłuchać bardzo uważnie w potrzeby swojej grupy odbiorców. Wybierz kilka osób i z nimi porozmawiaj, zapytaj, co najbardziej interesuje ich w twojej pracy, co ich ciekawi, czego chcieliby się od ciebie dowiedzieć. Możesz to oczywiście zrobić bezpośrednio, ale możesz też wykorzystać miejsca takie jak LinkedIn. Poinformuj społeczność, że tworzysz podcast i szukasz inspiracji, że chcesz się dzielić swoją wiedzą i doświadczeniem. Zapytaj, jakie aspekty ją najbardziej interesują, jakich gości chcieliby usłyszeć. Możesz stworzyć też ankietę. Gwarantuję, że uzyskasz feedback. Swoją drogą i ja, korzystając z okazji, pytam, jakie tematy z obszaru komunikacji i content marketingu są dla Ciebie interesujące? Daj znać w komentarzach, a jeśli moje treści są dla Ciebie interesujące, kliknij w dzwoneczek i obserwuj mój kanał. Do zobaczenia i do usłyszenia za tydzień.